John F.
John F.
Kennedy był ofiarą jakiegoś spisku.
Kennedy był ofiarą jakiegoś spisku. Kennedy był ofiarą jakiegoś spisku. Przedstawiciele państw są tylko kukiełkami.
Przedstawiciele państw są tylko kukiełkami.
Przedstawiciele państw są tylko kukiełkami.
Karta Antitrust Legislation.
Karta Antitrust Legislation. Antitrust Legislation.
Świat jest pełen nierozwiązanych zagadek.
Świat jest pełen nierozwiązanych zagadek.
Ocean wydaje nam się obcą krainą.
Ocean wydaje nam się obcą krainą.
Karta Book of Kells, czyli Księga Kellsa, to jeden z największych średniowiecznych skarbów świata. To bogato zdobiona kopia czterech Ewangelii, napisana w łacinie z dodatkowymi tekstami. Od innych rękopisów z tego samego okresu wyróżnia się jakością grafiki i liczbą ilustracji na 680 stronach książki. To wspaniałe dzieło było przeznaczone raczej do użytku ceremonialnego przy specjalnych okazjach, takich jak Wielkanoc. Nie wiadomo, kiedy dokładnie powstała księga. Uważa się, że pochodzi ona z około 800 roku naszej ery. Została napisana i zilustrowana ręcznie przez trzech mnichów przy użyciu własnoręcznie wykonanych materiałów, w tym welinu, atramentów i pigmentów. Uważa się, że księga z Kells została napisana w klasztorze na wyspie Iona w Szkocji. Najazdy wikingów były szeroko rozpowszechnione w momencie jej powstania i stało się to zbyt niebezpieczne dla mnichów, aby dalej mieszkać na wyspie. Przerażeni najazdami mnisi uciekli z Iony do siostrzanego klasztoru w Kells w hrabstwie Meath około 806 roku naszej ery. Nie jest jasne, czy księga została napisana w całości w Ionie, czy częściowo w Kells, ale wiemy, że pozostała w Kells przez całe średniowiecze i ostatecznie została umieszczona w bibliotece Trinity College w 1661 roku. Na ilustracji karty znajduje się masa zdobień. Nawet możemy ujrzeć trójkąt Illuminati u dołu obrazka. Zdaje się, że tekst karty ma nam coś ciekawego do przekazania. Ten potężny grymuar zwiększa normalną i globalną moc Illuminatów. Zobaczmy, co Wikipedia mówi na temat grymuaru. Grymuar. Księga wiedzy magicznej. Szczególnie bardzo stara. Najczęściej przez grymuary rozumie się księgi magiczne pisane od średniowiecza do XVIII wieku włącznie. Dla nowszych dzieł okultystycznych nazwę tę stosuje się raczej przenośnie, dla starszych raczej błędnie. Etymologia słowa grimoire wywodzi się z francuskiego, co oznacza księga czarodziejska oraz nieczytelne pismo. Grymuary zawierają skrótową wiedzę astrologiczną, listę aniołów i demonów, zbiory zaklęć, wskazówki do wyrabiania talizmanów i przywoływania bytów duchowych i eterycznych. Księga na pewno ciekawa. Po tym, co wyczytaliśmy, całkiem możliwe, że ma ona związek z Illuminatami, a nie od dziś wiadomo, że w Illuminati okultyzm czy wiedza magiczna to dość pokrewne pojęcia.
Następna karta to Bribery, czyli łapówkarstwo. Na ilustracji widać przekazywanie pieniędzy z ręki do ręki. Łącząc to z tytułem, ewidentnie chodzi o przekupstwo. Na palcu jednej z rąk możemy zauważyć prawdopodobnie sygnet ze znakiem iluminatów, co mogłoby świadczyć o iluminatach, którzy często oferują grube pieniądze sławnym ludziom w zamian za ich reguły. Sens karty bardzo prosty. Korupcja nie jest obca w poważnych kręgach, co mają symbolizować rękawy garniturów. Kolejna karta to Cattle Mutilators, czyli okaleczenia bydła. Na ilustracji widzimy mężczyzn ubranych na czarno. Sądząc po garniturach, są to ważni ludzie, bądź po prostu wysoko postawieni. Całkiem możliwe, że mają oni przedstawiać elity, które mianowicie mają rządzić światem. Na obrazku możemy jeszcze zobaczyć zwierzę z symbolem iluminatów, prawdopodobnie na oku. Zwierzę jest tak jakby prześwietlone, a tekst karty ma nam coś ciekawego do powiedzenia. Ich dziwne rytuały przepowiadają przyszłość. I nie tylko. Czyli jest to potwierdzenie tego, że osoby na rysunku to elity. Zdarzało się słyszeć, że nazywali oni ludzi bydłem, które trzeba zaczipować, aby zdobyć pełną kontrolę, co może symbolizować tutaj słowo okaleczenia. To prześwietlenie można przyrównać do ówczesnych pomysłów stworzenia aplikacji, które będą połączone z naszym ciałem, czy jak kto woli, z układem nerwowym, które będą skanowały nasze dolegliwości, a następnie podawały informacje o nas samych w ręce tych, którzy niekoniecznie mogą chcieć dla nas dobrze. Chciałbym poznać Twoją opinię na ten temat. Jeśli możesz, podziel się swoją opinią w komentarzu. Jeśli chciałbyś przyczynić się do rozwoju kanału, proszę zostaw łapkę w górę oraz kliknij subskrybuj, abyś nie przegapił kolejnego odcinka. Jeśli chcesz, możesz to gdzieś udostępnić. Będzie mi bardzo miło.